Cześć, dzień dobry wszystkim, witam serdecznie Państwa. Chciałem na początku powiedzieć, że nagrywam te filmiki spontanicznie. Czasami jest tak, że jednego dnia nagram trzy filmy, albo nie nagram żadnego filmu. To zależy od tego, jaki mam nastrój i chęci. Dzisiaj jest dziewiętnastego listopada, jest kurde, nie dziewiętnastego, dzisiaj jest jedenastego listopada, sorry. Święto Niepodległości. O dziesiąt, po dziesiątej byłem w katedrze, trochę się pomodliłem. Później myślałem, że będzie Marsz Niepodległości, ale nie było. Więc poszedłem sobie sam. Sam uczestniczyłem w swoim Marszu Niepodległości. Poszedłem tą samą drogą co rok temu. Szedł marsz. No, od katedry do pomnika tutaj, do Placu Solidarności, do pomnika tutaj żołnierze, którzy polegli yy, no, w czasie walk za naszą niepodległość. <clears throat> I tyle. I tak to wygląda u mnie. <clears throat> Będę mówił głośniej, żebyście mnie słyszeli. Mam zamiar też kupić mikrofon, żeby było mnie jeszcze lepiej słychać. I to tyle na razie. Życzę wszystkim udanego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, z fartem pozdrawiam.